Hej.
W dzisiejszym odcinku
Pokażemy Wam mojego zwierzęcego przyjaciela. Tak. Więc to jest ona.
przyjaciółka. Tego na końcu nie musiałaś pokazywać.
Dobrze, trudno. No i Marta będzie zadawać pytania z książeczki zdrowia, a ja będę na nie odpowiadać.
Tak. Imię psa.
Sheila.
Data urodzenia.
W, około dwudziestego pierwszego października.
Roku.
Ja mam to wiedzieć.
Dobra. Płeć.
Około dwa tysiące dziesiątego.
Dobra, płeć.
Płeć.
No, <laughs> płeć.
Kobieta.
Obojniak jeszcze za.
Tak.
Rasa. <laughs>
Pekińczyk. No.
E, barwa.
Barwa czarno-brązowo tofi.
E, rodzaj sierści lub znaki szczególne.
O to tak, brzucholek mały, to znak szczególny.
Niech będzie.
No dobra, dalej.
E, tatuaż.
No brak. Dalej.
I numer identyfikacyjny.
dwieście, trzysta dwa.
Okej, dalej.
Sheila, przestań tak wiercić.
Kto to napisał?
No mama.
Ślicznie.
Przestań, Siciu się wierci.
Ja?
Dobra, inne pytania. Takie z głowy sobie wymyśl.
Jak długo twój zwierzęcy przyjaciel jest z tobą?
Około dwóch, dwa lata.
No! Zaczepna!
Dalej.
E, dalej, dalej, dalej. Twoje najlepsze chwile z twoim psiuniem. Psiuniem.
Dobrze, no Sheila, co ty chcesz? Dobra, mamy cię tu. No to więc tak, gdy przychodzi, wpycha mordkę o tu i chce się głaskać, tak? Nie, to jest taki najlepszy moment.
Ale mnie nie widać!
No bo Sheila cię zasłoniła.
Okej.
No dobra, następne pytanie.
Okay. Yy, najśmieszniejsze chwile. Mm, dobra, na to to lepiej nie odpowiadaj.
No dobra, powiem coś innego, tylko innego, a nie to. Dobra.
Jak pierwszy dzień przy lustrze szczekała.
Jakim lustr?
To wtedy ten filmik na kamerze, co mi pokazywałaś.
Aha, to było już troszkę dawniej, ale tak. Było to tak. Ej, lustro jest takie duże bardzo. No i postawiło się je na ziemi i Sheila się na ziemi.
Na jakiej ziemi?
I Sheila się chciała oglądać i podeszła i myślała, że to jest drugi pies.
Na ziemi.
No i zaczęła szczekać. To było bardzo śmieszne.
Dalej.
I później się bała siebie samej i uciekała tak w kółko. No.
Okej. Ja sama wymyślę teraz.
No. Cały czas. No.
Czy twój pies miał kiedyś dzieci?
Nie.
Czy twój pies kiedykolwiek w życiu ci uciekł? Dwa razy?
Nie, cztery, nie, pięć, nie, sześć. Tak, sześć razy.
E, dalej.
Bardzo wygląda jak różowy teraz poza tą.
No dobra, podniecasz się?
Widzisz to? Widzisz.
Dobra, podniec...
A nie, naprawdę.
No kurde, tak szybko mnie wkurza.
No dalej, no. Ostatnie pytanie.
Kolejne pytanie.
Ostatnie.
Ostatnie niestety już. To będzie pytanie. Czy twój pies ci kiedyś tak bardzo, bardzo mocno ugryzł, że musiałaś trafić do szpitala i w ogóle, albo coś takiego, że ci bardzo krew pryskała?
Nie. Takie mm. malutkie ząbki nic nie zrobią.
Na połyka w całości.
Tak. I teraz to już wszystkie były pytania i teraz będzie filmik wolałbyś. Tak.
Kto jest lepszy w czym, albo kto jest...
Kto wolałbyś?
Dobra.
No, coś takiego.
Dawajcie.
Łapki w górę.
Ale jak najmniej łapek w dół. Subskrybujcie.
Subskrybujcie i komentujcie.
Pa!
Pa.